No i tutaj, ej, idę do was.
Sandał. I to ładny.
Co?
A ty łabo konie. Ładna ryba!
Na zbrojkę rzuć.
Na dozbrojce, nie no.
Dopiero się śmieję.
Jest, wyprawa udana, panowie.
Chujowa zbrojka, co ty tam założyłeś, kurwa?
Wędkę zrobię.
No.
Patera.
No i co?
Dawaj go od razu.
<laughs> Leszcze.
Macie folię?
Ty, ale jak to na doskrojce?
I co, zobacz, no ładna ryba, ty.
Kurwa, na zbrojce siedzi, na tylko guma na zewnątrz cała.
No, łapta, łapta, konie, łapta. <laughs> Przyjebł tym sprzęgłem.
Czekaj, bo idzie.
Ej, przyłóż mu sprzęgłem.
Ty, no na doskrojce, faktycznie.
Zobacz. No. No i co?
I guma co? To
Pedalskie do zbroi.
Guma w dupie.
nie jest...
Tak. Tak się łowi.
To nie jest mans, kurczę, 8 cm.
No. Tak. Tak.
Ej, ale za bok to się nie liczy. Wypuść od razu.
<laughs>
<laughs> Nawet nie ma zdjęcia.
Fajna, fajna miarowa ryba.
No.
No, a jaka ładna, jakie kolory.
No, kolory ma takie czarno-białe, no.
A jakie wymiana patelni, kolory.
No. Dobra, idę, bo zdjęcie zrobić zaraz ładne.
Zawsze go robię.
No.
Jeden już
I co, a wy w domu siedzicie?
Ładna ryba, ty.
Odczepiaj go.
Naprawdę ładna ryba.
Widzisz?
za sandacę.
<laughs> A niech żyje. Tak się to robi. Dzieci.